Dzień dobry, tudzież dobry wieczór, w zależności od pory, o której mnie słyszycie. Słuchajcie, dzisiaj jest wspaniały dzień. Dzisiaj rozpoczął się on tak cudownie, że muszę się podzielić z wami tą informacją. Tak, słuchajcie, chodzi o to, że wszystko, co nam się wydaje, jest taką oczywistością, że przecież leci nam woda w kranie, no i jak to tak, no z czego mam być zadowolony? Za oknem pada, bez sensu, szaro, buro i w ogóle chmury są, zobacz jaka zdupcona pogoda i łamie mnie w krzyżu, e, pani, z czego tu się cieszyć, nie? Ale, ależ mylisz się, człowieku, jeżeli <laughs> tak myślisz, ponieważ to, że leci ci woda z kranu, to jest bardzo skomplikowany proces, który był poprzedzony latami różnych eksperymentów. Ludzie w swoich własnych odchodach swego czasu mieszkali w miastach, tak podobno nam mówią. Były z tego tytułu różne zarazy i dziwne choroby i nie było dostępu nawet do wody bieżącej. A teraz, panie, masz pan za dużo i w dupie się poprzewracało. A tak na poważnie zaczęłam właśnie nagrywać podcast, skończyłam, udało mi się. Nawet powiem szczerze, że byłam zadowolona z efektu. Trwało około dwudziestu pięciu minut i wszystko byłoby super. I mówię, jaka ta fajna codzienność, po ku chwale codzienności, że to jest super, jak sobie robisz herbatę, wstajesz, deszcz pada. I okazuje się, że yy, niestety nie podpięłam <laughs> mikrofonu i właściwie nagrało się to z tableta. No i mówię, dobra, no to zachwaliłaś przed zachodem, jak się to mówi, ale nie poddaję się. Słuchajcie, o czym to będzie? O tym, że przede wszystkim sobie wstałam o porze mojej dowolnej, takiej wybranej przez mój organizm. Nie obudził mnie żaden budzik, żaden sąsiad, żadno, żadne koszenie trawy na zewnątrz. Mianowicie wstałam sobie tak, jak mi się podobało. O dziwo, całkiem kulturalna pora, niezbyt y, późna, więc cieszyłam się, mówię, u, będzie więcej czasu, żeby zrobić coś efektywnego. No i niespiesznie mówię, tutaj w idealnej opcji i do tego będę dążyć, poszłabym sobie na jakiś tam poranny jogging, wiecie, żeby troszkę się poruszać, ale teraz mam taki okres, że idę bezpośrednio pod prysznic, żeby się obudzić. Więc początkowo, kiedy biorę sobie taką przyjemną, yy, kiedy biorę sobie taką przyjemną, no jak teraz mogę to zakończyć, skoro takie bzdury gadam? <laughs> Słuchajcie, biorę na początku ciepły prysznic, mam taką głowicę, że można sobie tam odhaczyć, wiecie, w taki, ten strumień zrobić w taki bardziej intensywny, dynamiczny sposób i nastawić go na takie mocne piśnięcie, takimi biczami. No i można takie, wiecie, lelum po lelum włączyć taką wodę, taka pff, przelatuje wam jak piasek przez wodę, wiecie, tak jak trochę taki minki pins. Co mówiłaś? Że co? Nie, to już, to już, to już była jakby nadmierne, poleciałam głęboko. Mam nadzieję, że nie usłyszeliście. To było, to było bardzo inappropriate. <laughs> Więc na początku robię sobie taki ciepły prysznic, później lodowaty. Jak mam nastrój, to znowu sobie biorę ciepły, później taki lodowaty. No i wtedy już mówię, o, a, obudzona jestem. Następnie mam rytuał wklepywania w siebie balsamów, kremów, a że ja, jeszcze jeżeli ktoś nie wie, jestem fancy pony, muszę mieć organiczne najlepiej, żeby nie zaburzało pracy wydalniczej mojej skóry, więc mam te wszystkie olejki, mam balsamy, to wszystko pięknie pachnie. Ostatnio w ogóle o, rozszarpałam na wyprzedaży, rozszarpałam, no szarpnęłam się, ale fajnie, tani produkt, a bardzo dobry. Zakupiłam na ból mięśni taki olejek, który jest mieszaniną i tam jest jałowiec, czarny pieprz, szałwia i generalnie jest fantastyczny ten olejek, głównie przede wszystkim na celulit, słuchajcie, a nie na mięśnie. Także dobre działanie, mam nadzieję, antycelulitowe, oszczędzam go, wklepuję w to siebie, wsmarowywuję na górę coś innego, wiecie, antyperspirant, pacholce. No i jeszcze Wam nie opowiedziałam o... Ja w ogóle uwielbiam kosmetyki. Mam też taki zawód jeden z wyuczonych, że po prostu jak gdyby, no znam się na nich i ubóstwiam je i mogłabym o nich gadać, gadać i gadać. I byłam, <laughs> opowiem Wam o tym, ostatnio w sklepie właśnie z taką zdrową żywnością i macie tam naturalne kosmetyki. No i patrzę, właśnie chciało mi się na te zimne prysznice dodatkowo jeszcze sobie dosolić, dopieprzyć. Nie wiem, czy tutaj tak wypada, a trochę, wiecie, ja przeklinam, więc nie będę się tam cyrtolić. Więc mówię, dopierdolę sobie jeszcze w tym chłodnym prysznicu jakimś, jakąś miętką, ale by było fajnie. No i wiadomo, życie nas wysłuchuje, byłam nasłuchuje, <laughs> byłam w sklepie i patrzę, mówię, wow, to jest to, czego potrzebuję, żel pod prysznic z yy, miętą pieprzową, naturalnym olejkiem. Mówię, no coś cudownego. No i żeby jeszcze sobie do, dopieprzyć właśnie w domu, przyszłam i tej mięty pieprzowej sobie jeszcze dolałam w postaci naturalnego olejku esencjonalnego, bo używam tych dyfuzorów takich do rozpylania zapachów. No, więc dodałam. Oczywiście cała zmieniła się konsystencja produktu, emulsja, no ale mówię, póki się pieni, substancje powierzchniowo czynne działają, wymyję psiochę, to i owo, Kaśkę, czy jak to tam ludzie nazywają, tam na dole. W ogóle jak nazywacie te swoje przestrzenie waginalne? Powiedzcie mi, kobiety drogie, bo ja zauważyłam, że to brzydko brzmi w języku polskim i mamy problem w ogóle, jak gdyby tam na dole, to znaczy gdzie, przepraszam, drogi rodne? Ach, no nie wiem, ja ostatnio mam znajomego, z którym zawsze żartuję, jego to bardzo obrzydza, jest taki bardzo sensitive chłopak i mówię mu, że to jest hamburger i on się strasznie e, <laughs> oburza, że tak to nazywam. Ja lubię o swoich drogach rodnych, e, zwłaszcza w takim żartobliwym tonie, mówić, że to jest piruk, nie pieróg, piruk, bo ostatnia sytuacja światowa wiemy jaka jest, no i co chwila nowe wychodzą obostrzenia w Londynie, czyli Jak nie tir był trzeci, to czwarty zaraz. Ludzie się dowiadują dosłownie z dnia na dzień, że jutro nie będą pracować, że trzeba zamknąć zakład pracy. No i powiem wam szaleństwo. Odwołane loty, wszyscy mieli wyprowadzać się y, albo z kraju, albo wyjeżdżać do rodzin na święta. Nic z tego, dupa blada. Co chwilę jakaś zmiana, z tymi maskami to też regulacja, legislacja, to nie jest prawo. No w każdym razie ja nie przestrzegam tych zasad, okej? Ja jestem poza, jakby mój nick nie wziął się znikąd i pozdro, jak się to <laughs> mówi, dla kumatych mordy, jo, jo, D J sześćset Vol. No, więc ja nie chodzę w masce w Wielkiej Brytanii, okej? I ja mówię tak, zawsze komentuję, że jeżeli ktoś wprowadza siłą, brutalizacją em, pewne zasady, które naruszają moją wolność, a i tak jest naruszana z innych różnych przyczyn i jeżeli ktoś siedzi głębiej troszkę, to wie, o czym mówię, to powiem tak, możecie mi pocałować w piroga. O! I nie zdarzyło się, żeby ktoś mnie pocałował w piroga w takim charakterze, że na przykład mówię, ej, gdzie jest maska, nie? Ja mówię, cmoknij mnie w piroga, a on w tego piroga całuje, nie? Tylko y, to jest jak gdyby moja kwintesencja tego, co uważam o tym wszystkim i jest to jakaś taka nonszalancka forma ignorancji. Nie wiem, tak jakby sobie radzę z rzeczywistością. No, no, czas, czasami trzeba pomałpować, bo w przeciwnym wypadku człowiek by zwariował i jak ja to mówię, no muszę być wariatką, żeby... Bo inaczej się nie da, nie przeżyłabym, nie? No, muszę być wariatką, żeby <laughs> nie zwariować dosłownie, no. I y, właśnie, i słuchajcie, y, nie wiem, o czym mówiłam, ale mówiłam o tym, że y, umyję sobie, tak, nowym szamponem, czy tam, jak to się nazywa, shower gel, umyję sobie to i owo y, i jestem, słuchajcie, pod tym prysznicem, bo jeszcze się cofnę, cofniemy w czasie, bo dopiero co mówiłam, że y, wychodziłam jakby spod prysznica. Nie. To ja sobie wzięłam ten nowy, fantastyczny shower gel z tą miętą pieprzową w środku i słuchajcie, jak ja sobie umyłam to na dole, jak mnie to zaczęło piec i parzyć, to powiem wam, miałam taką orzeźwiającą moc poranka, że nie potrzebowałam już niczego. No, to tak nawiasem mówiąc, w wielkim skrócie, spłukałam to e, bardzo takim dynamicznym strumieniem wody i akurat to była ta przyjemniejsza część programu. A w ogóle teraz mi wpada do głowy, ja mam zawsze taki słowotok i wiecie, byleby dojść do brzegu, do meritum, jak się to mówi, ale poboczna myśl jest taka, że się zawsze zastanawiałam, co jest, bo nie wiem dokładnie w składzie tych wszelkich takich rozgrzewających dureksów i innych, nie jest to sponsorowany, żeby nie było podkaścik, co jest w składzie, że one tam niby nam rozgrzewają i wiecie, jak chuchniecie, to czujecie zimno albo ciepełko i niby wam tam powodują przekrwienie tych dróg rodnych. W ogóle nigdy się nie zastanawiałam, co oni tam dodają właśnie. Tak a propos, mówię, może, może po taniości, ej, tak, taka wiecie, taka cebula, po taniości, weź, weź se tam, Maryśka, weź se tam olejku, nalej i będziesz mieć.
Gdzie będzie kupować, jeśli zachciało jakieś. Weź, że se nalej tego olejku trochę, pochucham ci i będziesz zadowolona. To był kiepski żart, podejrzewam. W każdym razie, no takie miałam właśnie doznania mniej więcej. Yy, mówię, woda zmyła gwałtownym, agresywnym strumieniem prysznica. To była ta przyjemniejsza część, więc możecie się domyślać, miałam bardzo udany poranek. I później co? No jestem na diecie, na jakiej jestem, nie jem cukru, ale są święta, więc ktoś tam wjechał z sernikiem. Jak ja to mówię, przyszedł święty Mikołaj, bo no, ja mam taki syndrom świętego Mikołaja, <laughs> jak ja się to nazywam. Jak byłam dzieciakiem, nie wiem, czy też tak mieliście, ale jak mama wracała z zakupami, to czułam się jak taki kocur, wiecie? Wchodziłam w te zakupy dosłownie, łeb tam wsadzałam, yy, przylatywałam do kuchni i pierwsze co robiłam, to co masz dla mnie? No i tam nurkowałam, nurę, nie? I w tym okresie buntowniczym jako nastolatka to śmiać mi się chciało, bo y, zawsze się ze koleżankami <laughs> zastanawiałyśmy, na co te matki te wydają te pieniądze, te hajsy. No, no na co? No dwieście złotych nie ma, przyszła pa- pełna paka zakupów, lodówka ten, a nie ma co jeść. Nie ma co te. No dzisiaj to rozumiem, także mm, oddaję honor. No niestety, jak gdyby to powiedzieć, dzisiaj, kiedy dysponuję <laughs> własną gotówką i muszę się sama utrzymać, wiem, dokładnie wiem, na co te pieniądze idą, wiecie, tu olej, tutaj masło, tutaj przyprawy i dwieście złotych pynka, no tak jest, no co zrobić. E, także dzisiaj rozumiem, mówiąc nawiasem. No i przychodzi do mnie ten flatmate, czyli on robi, jak wiecie, taki substytut domu kiedyś tam za dzieciaka, czyli przynosi jakieś tam łakocie i ja mu zaglądam do tych toreb i wiecie, jakby to były moje. No i przyniósł taki serniczek i pyta się mnie, czy chce. I dodatkowo pyta, czy wypije kawę. No a ja mówię, kurde, taka włoska Lavazza, dobra, czerwona. Mówię, no nie piję kawy, ale skuszę się i stąd właśnie teraz moje dzisiaj flow, bo naturalnie nie mam takiej energii. W podcastach staram się bardziej wyciszyć i to są często takie nagrywane, powiedzmy sobie, w nocy materiały. No ale teraz widzicie sami, co jest jak gdyby przy, przyczyną tego, że mam taką nawijkę. I skusiłam się, słuchajcie, skusiłam na kawałek serniczka. Naprawdę, jak nie jecie takich rzeczy w ogóle na co dzień, to nie wyobrażacie sobie, jaką rozkoszą jest naprawdę dla podniebienia delektowanie się każdym kęsem i to jest nieskrywana przyjemność, po prostu jedzenie czegoś, czego naturalnie po prostu nie jecie. Ja nie chcę mówić, że to jest coś zakazanego, bo gdybym, tak jak właśnie w tym przypadku, chciała, to bym sobie zjadła, ale to, to jest mój świadomy wybór po prostu i jak gdyby to powoduje, że nie ma we mnie żadnego napięcia, ani jakiegoś pragnienia nadmiernego, żebym chciała jeść takie jedzenie. Więc y, mój wolny wybór, dzięki mojej wspaniałej, danej od boskości <laughs> wolnej woli, te, tak, te, ten mój wybór tego serniczka był znakomity. Y, I sobie jadłam. I słuchajcie, co było najfajniejsze, że padało. W ogóle pierwsza rzecz, mówię to niechronologicznie, Ale pierwsza rzecz, jaka, jaka była za oknem, jaką zauważyłam, właśnie to szaruga i że pada, no i od razu można by było pomyśleć tymi kategoriami, o których wspomniałam na samym początku nagrania, nie? Że szara, że do dupy, ok, bez sensu. A słuchajcie, ja na opak patrzę i mówię, ojej, jak w domu przyjemnie ciepło. Dodatkowo mogę za pomocą dosłownie dwóch przycisków wyłączyć ogrzewanie w domu, moje, mogę je włączyć, bo mam ogrzewanie podłogowe, więc mogę sobie dosłownie jednym kliknięciem zrobić magię w domu. No i mówię, no cudownie. Ludzie tam marzną, ptaszki muszą walczyć o pożywienie, a mi zakupki przyjadą same do domu, pan mi poda pod nos, wzięłam sobie, jak sobie zechciałam po prostu, prysznicu. Raz zimnego, raz ciepłego, jak taki naprawdę bardzo, no taki gustowny kocurek. I mówię, no wspaniale, wypiłam kawkę, serniczek. Słuchajcie, zapodałam w moim dyfuzorku. Ja uwielbiam takie rytuały poranne. Grejpfrucika dzisiaj, także przyszła pora na organiczny olejek esencjonalny, który uderzył mnie w nozdrza i od razu pobudził do pracy. Następnie włączyłam takie świeczuszki o jakże przyjemnym, ciepłym zabarwieniu żółtym. Świeczuszki powiedziałam? Lampki, wiecie, takie jak gdyby choinkowe, ale one sobie tak fajnie luźno wiszą tam w przedpokoju i robią taki fajny, domowy, przyjemny klimat. Włączyłam też jakieś kadzidełko, przy okazji później wosk, więc ja uwielbiam taki klimat i jestem taką, nie chcę powiedzieć, że domatorką, no ale dużo spędzam czasu w domu, więc jak gdyby ta przestrzeń dla mnie to kokoszenie, wiecie, to dbałość o, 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 o takie właśnie ciepło przyjemnego ogniska domowego, to jest coś, co ja bardzo lubię. I to jest w ogóle taka domena kobiet. Uważam, że no to jest piękne, że kobieta akurat potrafi o takie coś zadbać, bo nie wiem, czy też tak macie, ale jak wchodzę na przykład do pomieszczeń, gdzie mieszka wyłącznie sam mężczyzna, słuchajcie, to od razu widać. <laughs> Jest pełen minimalizm, są kontrasty, często jest tam bardzo duża funkcjonalność w pomieszczeniu, ale po prostu brakuje tej kropki nad i. No po prostu widać, że kobiecej ręki brakuje, więc no cóż, cóż, kochani, jesteśmy wspaniałym tandemem i obydwoje możemy, obydwoje? Oboje? W każdym razie jako płcie dwie możemy zdecydowanie więcej. To taka moja dygresja. No i ten poranek mój, o którym mówię, no zaczął się naprawdę wyśmienicie, więc tak, w brzuszku przyjemnie, po serniczku nic nie jest, mała ilość kawki, tak wiecie, tylko na ząbek. E, tutaj sobie zrobiłam też, bo mam taki, taki <laughs> też śmieszny jest, taki czajniczek yy, na podstawce, ceramiczny czajniczek, w którym zaparzają się moje ziółka, a pod spodem macie taką świeczuszkę. I ta świeczuszka ogrzewa nieustannie ten wasz napój w środku tego czajniczka. Także mam coś takiego, no i mówię, zasiadam do pracy i no powiem wam, że takie poranki kocham, uwielbiam. Przede wszystkim dlatego, że mam coś, co się nazywa domem. Nawet jeżeli by była to atrapa, nie wiem, nawet jeżeli jesteś daleko od rodziny, nawet jeżeli jesteś sam na Boga, bo ja jestem sama, no nie ma co ukrywać, jestem sama na tym świecie w tym momencie tutaj.
to powiem Wam, że mam radość z tej przestrzeni, którą sobie stworzyłam i tego, co mnie otacza, i przede wszystkim z tego, że w takich małych, niewielkich, drobnych, bez sensu to wszystko mówię, bo to jest właściwie błędem, nie powinno się tak mówić, ale w takich malutkich momentach i rytuałach możecie odkryć przyjemność i piękno. I można to zrobić wyłącznie dlatego, że ćwiczycie coś takiego jak własną uważność. I uważam, że to jest bardzo ważne, aby w życiu mieć na to czas. Pamiętam, jak miałam takie ćwiczenie od psychologa w bardzo ciężkim momencie mojego życia, podczas terapii, gdy byłam nastolatką i miałam depresję. Poleciła mi pani wypisywać sobie wszystkie rzeczy pozytywne, jakie mnie danego dnia spotkają. I wiecie co? Byłam w zupełnie innym etapie życia, jakim jestem teraz. I tak śmieję się i trochę małpuję, ale naprawdę to nie był dobry etap w życiu, okej? I pamiętam, było mi bardzo ciężko znaleźć takie rzeczy pozytywne. Jestem pewna, że dzisiaj w ciągu godziny jestem w stanie Wam wyliczyć więcej rzeczy, za które jestem wdzięczna, niż wtedy przez cały tydzień swojego życia. I dosłownie chciałam bardzo wyłapywać te rzeczy, tak? Ze swojego otoczenia, środowiska i no, no miałam tej pani po prostu przekazać, tak? Na kolejnej e, sesji <laughs> posiedzenia, na, na kolejnym posiedzeniu miałam jej pokazać, przeczytać, tak, co mnie jakby, co mi, co, co mi dało przyjemność, co sprawiło, że mi było dobrze, co mi dało radość i tych rzeczy po prostu, słuchajcie, nie było. Więc to jest niesamowite. Zachęcam Was do robienia takich ćwiczeń, bo mój mózg po prostu zaczął jakby rejestrować te rzeczy, ponieważ był na nich skupiony. To było moje zadanie, więc jakby mimochodem zaczęłam rezonować, aby nastawiać się samodzielnie, automatycznie na to, aby widzieć w życiu <laughs> takim codziennym plusy, jakieś benefity wynikające z sytuacji, które są dla nas po prostu naturalne i nad którymi nie myślimy. I pamiętam, była zima, to jeszcze jedna z takich zim srogich polskich, gdzie <laughs> było mroźno, po prostu było mroźno. I długo nie nadjeżdżał mój tramwaj, ja tak mocno zmarzłam na tym przystanku i kiedy ten tramwaj w końcu przyjechał, ja do niego wsiadłam, no to uderzyło mnie takie przyjemne ciepełko i już zwłaszcza to uczucie, kiedy usiadłam na podgrzewanym fotelu. I rozlało się takie przyjemne ciepełko po mojej pupie. I słuchajcie, to był taki moment, kiedy pomyślałam, wow, to jest rzecz dobra, to jest przyjemna. Tak spowodowała wewnętrzny taki cichutki uśmiech. I mówię, opowiem o tym pani psycholog. No i kiedy opowiedziałam o tym pani psycholog, to ewidentnie uśmiechnęła się. Był to dobry <laughs> omen, oznaka progresu. I to jest niesamowite, że z różnych przyczyn Tutaj robię taki du- du- duże przeskoczenie w czasie, bo było to jakiś czas temu. Dziś jestem na zupełnie innym etapie i słuchajcie, bardzo chcę widzieć to, o czym wam dzisiaj opowiadam. Ja chcę widzieć tak świat. I ja ten świat tak widzę. I ten świat dokładnie taki jest. I to ja wybieram, jak go chcę widzieć. I to jest <laughs> piękne, ale on się w ten sposób właśnie materializuje. Czyli mnie naprawdę jawnie cieszy to, że kiedy wstaję i pada na zewnątrz, to ja mam ciepły dom i dach nad głową i nie muszę się martwić o to, gdzie będę na przykład spała tego dnia, przykładowo. I jest to wspaniałe, bo kiedy jest zimno i wietrznie i pada i wracacie do domu, to nie ma nic przyjemniejszego, kiedy wraca się do domu i można to miejsce nazwać domem i jest tam ciepło i jest przytulnie, a jeszcze piękniej, kiedy wita was zapach domowego jedzenia, które ktoś ukochany, bliska wam osoba przyrządziła z myślą również o was. Także zachęcam was, żebyście widzieli takie y, małe cuda każdego dnia. Ja nie wspomniałam o całym moim rytuale pielęgnacyjnym, bo też kocham to robić i uwielbiam, tak jak chyba też mówiłam o tym, kosmetyki, więc <laughs> jak się już tak napacykowałam, pomasowałam i, i dałam taki, takie no, przyrządy, że tak powiem, no nimi na, na twarzy, tam porobiłam różne cuda i, i alchemię, <laughs> to poczułam się znacznie lepiej. I mówię, jaki to jest luksus, taki luksus dbania o siebie, że człowiek ma na to energię i czas, bo przecież nie zawsze tak w moim życiu było, a życie, jak wiadomo, jest raczej falą, więc dzisiaj jestem w tym momencie i nie wiadomo, jak długo będę w nim. Kiedyś, pamiętam, byłam w zupełnie innym tak momencie i była taka pani na Instagramie, która jest przepiękną kobietą. I ona żyje właściwie z tego, że jest przepiękną kobietą i płacą jej za to i ona reklamuje różne rzeczy i wszystkie naiwne kobiety wokół kupują te rzeczy, myśląc, że będą chociaż w połowie takie piękne jak ta pani. No i ona robiła jakiegoś takiego live'a i ja się tam odezwałam, bo bardzo źle mi się żyło wtedy. Cierpiałam na bezsenność, miałam bardzo duże problemy z też zdrowiem i powiedziałam, jak to jest, że pani się tak chce? Ja mówię, ja nie, ja, ja nie mam siły, mnie się nie chce. No i ona skomentowała, że właśnie trzeba robić wszystko, żeby się chciało, bo to jest super, ona lubi, bo to jest takie fajne. I wtedy tak pomyślałam gorzko, tak włączyła się we mnie taka, <sniffs> taka wiecie, wredna baba, taki cynik. No cynik, no wiecie, jak boli, no to się cynizm gdzieś tam włącza i trzeba, jak się to mówi, wysokich wibracji, żeby tego cynika wyłączyć. I taka gorycz. I tak sobie pomyślałam, no łatwo ci się mówi, jak ty całe dnie tylko nic nie robisz, ale macerujesz się, pacykujesz, leżysz, pachniesz i jeszcze ci za to płacą.
I bardzo to było krzywdzące, co pomyślałam o tej pani, ale tak na tym etapie byłam. I to jest w ogóle ciekawe, jak kobiety drugie odbierają, kiedy są bardzo atrakcyjne. Jakby ja nie powiem, czy mam z tym problem, czy nie. Różnie to bywa, bo w różnych jesteśmy <laughs> nastrojach życiowych, natomiast to jest chyba jedne z najbardziej przykrych <laughs> jakby zjawisk, kiedy jedna kobieta drugiej czegoś zazdrości podświadomie, bardzo często, oczywiście wypiera to i, i nie jest w stanie przyznać, że na przykład jest to, to bardzo urodziwa ta druga kobieta i atrakcyjna. I, i z tego wychodzą śmieszne sytuacje. Ale nie mam z tym problemu, nie zazdroszczę tej pani. Oczywiście nie. Okej, wróćmy. Ma fantastyczne geny. Wygląda genialnie. Po prostu, jak się to mówi, jak milion dolarów, chociaż głupie porównanie. Ale jest pewna część we mnie, która myśli sobie, no jak ta baba tak może całe dnie, no przecież ja bym tak nie mogła. A jest taka część we mnie, która mówi, ojej, jak ja bym tak chciała. No i to jest też chyba temat na odrębny odcinek, bo doszliśmy do takiego momentu jako cywilizacja, że w moim odczuciu ten pęd konsumpcyjny jest na tak szalonym poziomie, że kiedy staję się jego uczestnikiem, to mam wyrzuty jak gdyby, bo, bo mówię, po co? Nie potrzebujemy tych gratów tyle, nie potrzebujemy macerować się nie wiadomo czym, mieć krem osobny do pięt, do łokci i do rąk i nie wiadomo do czego. A z drugiej strony jest to pewnego rodzaju element radości, właśnie <laughs> dochodzę do sedna, z powodu tego, że jesteśmy kobietami. To jest element celebracyjny. I ja uważam, że nie chciałam kończyć w ten sposób, bo miało być to o pochwale codzienności, ale uważam, że kobieta naprawdę fajnie jest, kiedy odczuwa chęć dbania o siebie, bo nie zawsze życie jej daje tę możliwość, bo jesteśmy na różnych etapach, ale akurat w przypadku kobiet ja nigdy nie powiem, że powinna, że musi, nie? No. Ale naprawdę jest fajnie dla niej samej, bo każda się chce czuć atrakcyjnie ze sobą, kiedy po prostu o tym nie jest zmuszona zapomnieć. A czasami różnie bywa, więc ja jestem wdzięczna cholernie, cholernie tej wyższej sile, która wierzę, że dba o mnie i opiekuje się mną, że mogę wreszcie w moim życiu, aż się sama zaraz naraz, naprawdę wzruszę, ale cholera wstać niespiesznie, wziąć prysznic, popatrzeć przez okno na jakiegoś ptaszka, który musi dzieciom obiadek znaleźć i zawieźć. I mam tę możliwość powiedzieć, Boże, jakie życie jest dobre i piękne. I tą myślą z wami się żegnam i życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.